Sad. Zdawało się, że czarodziejka wyprzedza Wiedźmina tylko o krok, ale cały czas pozostawała nieuchwytna.
Ale mam X tutaj z lewej strony taki, nie? I ten X oznacza to, że musimy teraz zrobić medytację, bo tam są takie, takie też X zrobione, ale to z patyka. I po medytacji trzeba tutaj z tym kolesiem zagadać.
Co się stało?
Potwory! P- potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
Kodeks honorowy.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i mlaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy... Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
Niech będzie, idę. Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
Przyjmujemy wszystko, co wlezie. Pach, pach, pach. Nie, tu jest szakłak na dnie rzeki. A my byśmy chcieli tutaj I, nie I. J. Zakończony. Cenna przesyłka.
Jest i wóz. Wóz jest naszpikowany strzałami. Ciekawe. Warto się tu dokładniej rozejrzeć. To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Tak, znalazłem twoją cenną skrzyneczkę, a także strzałę w boku biednego siwka. Na tych bagnach nie ma driad, a utopce i baby wodne z łuku raczej nie strzelają. Innych podejrzanych brak, więc stawiam, że...
Uważaj, za tobą!
Nic za mną nie ma. Jestem wiedźminem, usłyszałbym.
Hm.
Tak jak słyszę twoje tętno. Bardzo szybkie zresztą, jak u kłamcy. Zobaczmy, czy lepszy z ciebie jeździec niż oszust.
Naprawdę, my nie dość, że mu pomogliśmy, to mamy teraz jeszcze go gonić, żeby dostać wypłatę? To prawie jak u polskiego przedsiębiorcy. Dobra, już się nie drzyjcie.
Trzeba go stąd zabrać. Pobudka! Widzisz? Kłamstwo ma krótkie nogi, choćby nawet wlazło na konia. A teraz mów coś za jeden. I czemu napadłeś na ten wóz?
Starszy szeregowy Jan Germer, Temerski szósty pułk, druga kompania. Rozwiązana, ale wciąż działa. Po cichu, z lasu. To był transport medyczny. Nie chciałem, żeby dotarł do czarnych. A leki przydałyby się naszym chłopcom. Wielu choruje. Puść mnie, to może przeżyją, jeszcze zawalczą wolną północ.
Dobra, jedź. Życzę tobie i twoim chowającym się po krzakach żołnierzom wiktorii w starciu z Nilfgaardem.
Poczucie humoru masz podłe, ale porządny z ciebie chłop. Masz to złoto, które obiecałem. Wypij za nie, za srebrne lilie i pamięć Foltesta.
Ja tam nie wiem, jak ci królowie w Wiedźminie wyglądali. W sensie tak mniej więcej ich kojarzę. Tylko teraz nie wiem, który to był taki dobry, a który to był taki bardziej, bardziej zły, ale czarni to mi się kojarzą z tym jeżem, nie? I jakoś specjalnie za nim nie przepadam. Nie mówię, że go tam prawie, że tam nienawidzę, nie? Ale no, Foltest chyba był lepszym królem, co?
A w ogóle najlepszym to była ta Maeve. Maeve? Chyba Maeve ona się nazywała. Nie pamiętam teraz. Musiałbym doczytać i uzupełnić wiedzę. Dawno temu ostatni raz oglądałem polskiego Wiedźmina, czy czytałem jakąś książkę. Coś z uniwersum Sapkowskiego, bardzo dawno. Dobra, tu mamy jakieś przedmioty ciekawe. Pewnie połowę byśmy mogli u Kowala sobie sprzedać. I tak, pierwsze co, to ja chyba w ogóle błąd zrobiłem, że w postaci tutaj jak sobie dodawałem punkty umiejętności. Ja mogę cofnąć? Bo ja to jednak bym wolał polecieć w znaki i najpierw sobie zrobić Queen. I tutaj do maksymalnego by się przydało, nie? Dobra, lećmy te mutageny. Tak, pierwszy poziom. Wyczerpana tarcza Queen odpycha przeciwników, regeneracja wytrzymałości w walce, coś tam, coś tam. Alternatywny tryb pozwala podtrzymać aktywną tarczę, ale jej używanie i zablokowane ataki zużywają wytrzymałość. Pochłonięte obrażenia odnawiają żywotność. No to już petarda. Moc nas zwiększa moc znaku i tutaj odbija dziesięć procent pochłoniętych obrażeń atakującego. No to jest top of the top, nie? Bo jak zrobisz tą całość z Queen, to ty możesz tylko unikać, a jak nie uda ci się uniknąć, to przeciwnik dostanie. Ale dobra, my tutaj nie będziemy bazować na znaku Queen na razie, chociaż kuszące to jest, nie? Ale będziemy bazować na pamięci mięśniowej. Tutaj precyzyjne cięcie, zwiększa szanse na trafienie krytyczne, ataki krytyczne. Ciągły atak wymierzony we wszystkich przeciwników dookoła, podtrzymanie ataku zużywa wytrzymałość. Ten młynek mnie jakoś średnio obchodzi chyba.
Okaleczenie. Powoduje u przeciwnika efekt krwawienia, który zbiera, zabiera pięćdziesiąt punktów żywotności lub esencję, esencji na sekundę. Czas trwania. No to mnie tak średnio, nie? Te dwa mnie urabiają mocno. No ale ten znak... Dobra. I z tych wszystkich rzeczy na mapie, co chciałem zrobić, to lecimy najpierw po znaki zapytania. A ten szakłak zostawimy sobie na później, z tego względu, że chciałbym jednak chociaż trochę podekspić mojego wiedźmaka, nim
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
trafię na gryfa, nie? A, bo ja źle robię. I ja tak samo spieprzyłem tamto miejsce mocy, nie? Bo tu jeszcze jedno było miejsce mocy i to spieprzyłem. Także pójdziemy najpierw tu, bo po drodze mamy, a wtedy do miejsca mocy.
Zatańczmy.
Kto tam chce tańczyć? Ale mnie poleciał. Mutagen z upiora. Czy mutagen z upiora robi coś innego? Wszystko warto sprawdzić. Nie. To jest samo co mutagen z północnicy. Nie wiem, czy te mutageny się ulepszało, czy po prostu zdobywało nowe. Ale ucieka szybko. Nawet nie zostawił skarbu. Kiepściutko.
A, króle się biją, chłopi giną.
A lepiej utopce na tym rozwalać, dopóki nie mamy kuszy, nie?
No chodź.
I hop.
Zrobiłem co mogłem. Pora wrócić do Vesemira.
<laughs> Jeszcze nie. Geralt, no co ty? Tyle miejsc mocy.
Rusz się! Mm, magia to miejsce mocy.
A to miejsce mocy znaku Igni. I tu kolejny problem, jaki nam się rodzi, że musimy sześć punktów umiejętności wrzucić w jednym drzewku, żeby ulepszyć drugi poziom danej umiejętności. Tak? Dobrze kombinuję? Chyba tak. No. I to jest jedna sprawa. I tu pojawia się kolejna, że wtedy musimy ładować dwie umiejętności, żeby odblokować drugi poziom jednej z nich. O, gniazdo, gniazdeczko.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć. Na twój zły dzień.
Wolałbym kontrować, ale te uniki są pewniejsze, bo nie trzeba na uniki tyle timingu, co potrzeba timingu na, na kontrę. Na kontrę musisz to wręcz zajebiście wytimingować. Art? Dokładnie.
No co on ucieka? A wiecie, że Płotka to nie jest jeden i ten sam koń? A przynajmniej tak Sapkowski opisywał, że Geralt każdego swojego konia nazywa Płotką. Nawet jeśli to jest inny koń, nie? Ciekawa walka się wywiąże.
No, ile mam czekać?
Panie wilku, proszę mnie nie atakować. Jaraj się. Ha! To surowe mięso chyba nic nie warte. Nie wiem, czy dobrze, że to zbieram? Czy ma jakiś sens? Egzystencja wilka w Wiedźminie? A tutaj, tu już jest, tu już jest grubo, nie? Tu się boję, że natrafię na te mlekołaki. To, to ten cały skarb? Naprawdę? Spodnie i kilka orenów? Kiepściutko. Jak nasz udźwig wygląda? Tu gdzieś był, tutaj. Okej.
Tempo, tempo!
Gniazda potworów na razie nie zabijamy, bo nie mamy możliwości chyba stworzenia nawet tutaj kart- kartacz jest potrzebny, co? Chyba kartacz. Hmm. Saletra, Calcium, Equium. Co to Calcium, Equium? Skąd ja to dostanę?
W każdym razie na tą chwilę potwory nam się będą spawnić.
Hmm, kawał drogi.
Czemu nie, mnie tak zawróciło? Ta mapa nie jest idealnie okrągła wtedy, tak? Dotarłeś do miejsca, gdzie diabeł mówi dobranoc.
Mm, no proszę. No, nieźle nam czeka.
Dużo ich. Bardzo dużo wilka. Może pora zwiększyć poziom trudności. Ile tu tych wilków jest? A, nie chciałem wcale. Dobra, tu.
Zdychaj. Może trochę na skróty?